4,5% liczby x jest równe 48,6. Liczba x jest równa. Żeby obliczyć liczbę x, no to możemy postąpić na dwa sposoby, albo ułożyć równanie, albo ułożyć proporcję. Ja może ułożę równanie, czyli czytając po prostu to zdanie piszemy równanie 4,5% liczby x. Zapisujemy 4,5% liczby x jest równe 48,6. No i mamy takie równanie z x do rozwiązania. Na początku zamieniamy procenty na ułamek. Będziemy mieli 4,5 setnych, czyli 45 tysięcznych razy x równa się 48,6. No i teraz wyliczamy x, najlepiej mnożąc to równanie stronami przez odwrotność tego ułamka, czyli przez 1000 45, czyli mamy, że x jest równy 48 szóstych razy 1000 45. Zatem otrzymujemy, że x jest równe 48,6 razy 1000 to będzie 4, 8, 6 i jeszcze 2 zera. Podzielić wszystko na 45. Możemy na kalkulatorze wykonać to działanie. Dzielimy 48 600 przez 45 i otrzymujemy w rezultacie, że x jest równy 1080. Zatem prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu była odpowiedź A.